Kupiłem wszystkiego, halo!
Jak to? O!
Kurna, nie dojadłem.
Ale... O, jestem tym.
No i tyle by było.
Bestią bagienną znowu.
Ja ani razu
Najlepiej.
Dobra,
nie byłam.
O jest.
ja kupiłem sobie sabotaż, więc sobie kupuję coś jakoś.
No też nie byłem.
Nie wiem, jak te pociągi
Nie.
Dobra.
jeżdżą, to mi gra umiera, po prostu karta graficzna płonie.
Nie przeklinać przez 15 sekund, bo się odpalam.
Ajajaj.
Dobra, lecimy.
15 sekund mówisz.
A ty mi to zabrałeś.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć,
No uspokój się. Ty w ogóle się uspokój.
O tym samym myślałem.
siedem, osiem, dziewięć.
<laughs> Dobra, zaczynamy. Ja zrobię łapki.
Dobra.
Dobra. Rozpoczynamy.
Daję.
Wy.
Pewnie zaraz czegoś nie trafię.
Pewnie tak. Dobra, zrobiłem łapki.
Ej, Hagi Wagi, uciekaj Fibi, no nie!
O kurwa!
Ja dałem radę.
Dobra, robię memory.
Ale zrobiłam kropki!
Nowy Legjon.
No a ja zrobię, tam ej, na pianinie zostały ostatni poziom dosłownie.
Jeszcze jeden raz.
O kurde.
Dasz radę tutaj zrobić kropki?
Przekichane.
AB?
Dobra, no staram się, robię.
Zrób kropki. Pianino zrobione, nie?
Ta
No to
Ej, było dwa
osoba tam
wszystko mamy zrobione.
razy takie same, czajcie?
Serio?
Tak?
Kropki miałem dwa razy takie same praktycznie.
I ty jesteś po prostu
Może się jednym
Może się zdarza.
szczęściem
różniło.
A wiesz, jaki ja miałam
Nie mogę.
Gdzie?
poziom? Wiesz, jaki ja miałam poziom w
Legjon, nie żeby coś, ale od razu tam
Aj.
pianinku?
killer, no. Weź pójdź pod tego parca.
Jednego nie...
Wiesz, jaki ja miałam poziom w pianinku? Miałam na przemian po prostu dwa kolory cały czas.
<laughs>
<laughs> O nie,
Ej,
Do końca.
przyszedł do mnie! Ajajaj, no, od razu padłem.
O, witam.
Najgorzej.
ja se leżę na glebie, jest fajnie.
Cieszysz się? Fajnie się leży?
Czemu ja go nie podniosłeś?
Ta, fajnie się leży, zostaw mnie. Podniósł.
Nie, bo zobaczyłem, że pułapkę ten, znaczy ten robisz... O, czekaj, czekaj, co słyszę?
Nie!
Absolutnie nic nie słyszysz.
Nic, o nic?
Jesteś głuchy, Gru, o
Nic.
Dzięki, Demon.
czym ty mówisz?
A, to sorry, uszy mam zamknięte już.
Nie, nie ma sprawy.
Halo, pomocy!
No, no.
O pierdolę.
I lepiej ich nie otwieraj.
A, dobra. Zakręcone.
Hagi łagi mnie atakują.
On ucieka stąd.
<laughs> Dobra. Idę.
Nie, AB, dałem ci proste zdanie, nie?
No nie, no jednego nie zrobiłem. Dobra, kończ to.
<laughs>
Dobra, ja to odniosę.
I had one job.
Ale ja bym tego nie robił, AB, jednak.
Czemu on tu jest?
No bo on tu jest i idzie w moją stronę!
O nie, sabotaż.
Uciekaj!
O kurde. Dobra, uciekam. No nie, no on tu idzie.
Dobra, odłożyłam część.
No AB lubi być martwy, no nie oceniaj.
Odłożyłam część.
Aj.
Na kogoś.
Zostaw mnie.
Dzięki.
Oczko.
Jezus Maria, ciebie obdzierają ze skóry.
Hagi łagi!
Ej, halo, on wyłączył automaty.
Dobrze ci idzie, AB.
No właśnie ja!
Ale ty trolem jesteś.
O nie!
A je się da naprawić.
Czemu idzie z drugiej strony nagle?
Tak?
Nie, zostaw mnie!
Jak je naprawić?
Destro, pomóż! Mam jedno, nie, no czemu nie
No naprawiam właśnie.
Mam cię!
pomogłeś? Mogłeś przyjąć kita chociaż!
Nie mogłem.
Witam, przyjmij, no, podmianka.
Mogłeś! No kurde, ja już drugi raz jestem, a ty nie ani razu nie byłeś w dziurze!
No, bo potrafię negocjować.
Negocjować, kurde!
Raz, dwa.
Dobrze, dobrze ze mną negocjował, pragnę zaznaczyć.
<laughs>
Raz, dwa, trzy.
No, ja go zostawię, kurde, to była negocjacja.
Raz, dwa, trzy, cztery.
O.
Witam, dzień dobry.
To Eybi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No, teraz nie, no i znowu mnie sprzeda zaraz, no.
Dokładnie, on tu jest, tam jest. Dobrze, biegnij za nim.
Sam biegnij za nim. O kurde, dobra, nie idę w tamtą stronę jednak, zmieniłem zdanie.
<laughs>
Depozytuję tutaj ciebie. O, czekaj, nie to.
Nie żeby coś, ale mam taką kryjówkę, że mógł tu całą grę siedzieć, on by mnie nie znalazł nigdy.
No ale to nie o to chodzi.
Ale przydałoby się zadanka robić.
No wiem, dlatego idę robić zadankę.
Ja pierdolę.
Witam. Ale robię memory.
Kurde, słyszę go, a nie wiem gdzie, tak trochę przypał. Ej, jest Filio, nie za boki stąd.
Ja tutaj kroki tylko jakieś słyszałem gdzieś powyżej chyba nie.
To nieprawda.
Dobra.
Jaka nieprawda, stanął mi przed oczyma.
Robiłem.
O cicho, nie ma mnie obok.
No, ta, a potem będzie nie wiem,
O kurde.
Kogo tu widzę? Kogo tu widzę?
Gdzie jeszcze było?
Nie mnie, nie mnie, nie mnie, nie
Wydaje mi się, że to.
To było.
mnie, nie mnie.
Nie, nie ciebie?
A które?
Że to jest.
A,
Nie mnie, to nie ja.
To.
Dobrze.
to nie ty.
<laughs> To nie ja.
Zajebiście, Amy.
To nie ty.
Nie,
Współpraca.
Siema, Pawdil.
absolutnie.
<laughs> A moje też! <laughs> Mamy oboje! <laughs>
To bierzemy w dwójkę i tyle.
Absolutnie.
O wow! O nie! O nie! O nie! Dobra, jednak w drugą!
Lepiej, lepiej nie.
Jednak w drugą! Ale zdublowaliśmy <laughs> tej parce.
Dawaj, biegniemy.
Biegnę!
Zostaw mnie, zostaw, połóż, ja lubię
Banan macie za oszukiwanie zaraz.
Gdzie ja cię tu mogę wrzucić?
leżeć.
Ale to się nie liczy jako dwa.
Zmęczona jestem.
Zjebałem.
A dostałeś punkty?
I zjebałem.
O, witaj.
Dostałem, dostałem.
O, witam cię, witam serdecznie. Widzisz, tutaj ona też.
Ale tylko 5 ticketów.
Zmęczona jestem, połóż mnie, proszę. Nie.
Przynajmniej 5 ticketów, najlepiej.
Położyłem cię, tylko że...
Ale tu muszę pracować.
No to właśnie, do pracy, a nie.
Nie.
<laughs>
Zdublowaliśmy te tej parce.
Siema.
Wow, nie zdążyłem odbiec do skoku, kurde. A
<laughs>
Kurde, niedobrze.
słyszałem, że idziesz.
Gdzie my tu możemy cię wrzucić?
A ja...
Aha, tutaj.
Nie no, zostaw mnie na ziemi. Tak jak się umawialiśmy.
Nie, ty, ja myślę, że ja cię podnoszę, bo to może, wiesz, no, nóżki cię bolą, może.
A.
Wiesz.
Nie, właśnie nie, jest git, jest git.
Nie, to czekaj, to masz, tutaj se poleżysz.
<laughs> Nie mogę.
Odpoczywaj.
Witam.
Zrzucił mnie do dziurska, żebym spadł na moje biedne nóżki, mimo że nie chciał po prostu.
O nie, dobra, cały czas zapomniałem. O nie, aktywacja, nie! Dezaktywowało się.
Gdzie jest tu do zabawy?
O, dobra, reaktywuję.
No tutaj jest.
O kurde, nie! Jednak nie reaktywuję!
Pa, pa, pa.
Siema.
Spierdzielam!
Żegnaj.
Aaaa! Pomocy!
Zapierdzielam, zapierdzielam, zapierdzielam.
Gdzie on idzie? Gdzie on idzie?
Znaczy co?
Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Dobra, poszedł sobie ode mnie. Uff.
O, się wystraszyłam tej twojej maski.
No cześć.
Dobra,
Hagi Wagi
Dobra, skupcie
reaktywuję dalej.
cosplay.
się, świetnie sobie radzę tutaj w podziemiach.
No nie no! Hagi Wagi! Spierdzielaj Hagi Wagi!
O, dobra.
Nie!
Mamy cię!
Nie!
Jest!
No nie, Agiusz Łagiusz go złapał.
Jest!
Ale źle, Hagi już, Łagi już.
Hagiusz, łagiusz.
Tak już łak.
Hagiusz, łagiusz, dorwagiusz.
No kurde.
<laughs> Dorwagi już.
<laughs>
No nie, no i śmierć.
Nie no, spokojnie, a nie, chwila, nieważne.
Ej, bo ostatni nam zostało.
To jednak nie spokojny.
<laughs> No nie, spokojnie.
No, chciałem powiedzieć spokojnie wyciągnąć, ale w sumie tak trochę umarłeś już.
No ale już nie masz z czego mnie wyciągać.
Ale gdzie jest ten ostatni?
No, przy Demon, tak naprawdę.
O kurwa.
Tam jest,
Ej, on jest za mną,
<laughs>
no dobra.
ja robię taska. No nie,
GBN za tobą
A on idzie w waszą
z jednej kropki
No
stronę, idzie w
mi zabrakło.
nie.
waszą stronę, idzie w waszą stronę.
Ale ich powalił!
No właśnie mówiłam.
Ej, bo moja ręka się przyczepiła do taska. Co ja mam zrobić?
Ale że ty dwa razy użyłeś umiejki w ogóle? Czy jak?
Nie, jednego zabiłem normalnie.
No.
Hagi, zostaw mnie.
Ale tak bardzo szybko.
Jednego powaliłem
No bo on stał.
No
normalnie i później zabiłem.
Hagi, ręka mi
bo stał w miejscu.
On stał w miejscu.
została w pokoju. Hagi, zostaw mnie.
A, stał w miejscu, to by wiele wyjaśniało.
Robił taska, to było ważniejsze od życia.
Ej, bo mi ręce zniknęły.
<laughs> Dokładnie.
O dobra, już mam. Ej, nie mogę użyć ręki, nie działa.
No niestety, jesteś bezręczny.
Prawa ręka mi w ogóle odleciała, a lewa nie dociera, co jest? O dobra, działają już, działają już.
<laughs>
O!
No halo!
Trochę...
Co robicie?
GBN trochę niezręcznie.
Proszę tutaj.
<laughs>
Halo! Dopiero to wyszłam z wenta.
Osiągnęliśmy szczyt komedii.
A co wie, to już gonię pierwszego lepszego.
Prawda. Dlatego ja stwierdziłem.
No nie!
Tuneluję.
A zapomniałem, że Destro w ogóle gra jeszcze.
No co jest? Czemu mi tak to laguje?
No oczywiście, że gram.
Ej, czemu ja mam rękę pod sobą trzecią? Co jest? Nie wiem, gra nie działa.
Witam. Wśród żywych again.
Witam, witam. Idę robić task.
No i prawidłowo.
Tun, tun, tun.
Ok.
Tun, tun, tun.
Ja nie mogę znaleźć.
Do task.
Zaraz dam.
Ok.
<clears throat> Zaraz zrobimy jakiegoś rafa.
Jak to fail, kliknąłem, a głupia gra.
A tam jesteście!
Nieprawda, nie mamy tam, lol.
Nie, wydaje się. Tu. Nie ma nas.
Nie ma nas, nie ma nas.
Jak tu przyjdziesz, to jesteś... No, nieważne.
No, no, no.
Jesteś hugi wugi.
Ja.
Dokładnie, no jak przyjdziesz, to jesteś hugi wugi.
<laughs>
Hugy, wugy. A to nie, to ja nie chcę być hugy wugy.
No nieźle.
Hugy wugy.
Hugy wugy, to on ucieka stąd.
Nie, no ja mam nadzieję, że ten artysta stworzy trzecią piosenkę, bo już zrobił drugą.
To ty nowe konto masz?
Tak?
Tak?
O.
No, Poppy Playtime piosenka 2.
Mommy long legs. <laughs>
<laughs>
O, mami.
Oh my.
Yo!
A chyba jest już Mommy Long Legs właśnie.
It's my mommy.
Teraz będzie musiało być o Chuck in the Box. Ja cały czas słyszę go, a go nie ma, ja nie wiem, co zrobić.
O kurwa.
Też się zastanawiam.
Boję się trochę.
No i ktoś zdupił Legjon.
Uhu.
<laughs> Tak, on.
Nie no, my byśmy nigdy nie zdupili. Fake news.
No to kurwa sobie róbcie.
Powinien być sabotaż dla survivorów, to mogą faila odpalić takiego losowego.
To sobie róbcie.
No i nic nie zrobimy.
No cholera jasna! Musisz? Nudzi ci się w życiu?
Yes.
Kurwa.
Możecie to naprawić jak coś.
Da się naprawić, no.
Nieprawda, fake news.
Kurde, muszę sobie rzeczywiście kupić ten sabotaż. Jestem bardzo ciekawy tych sabotaży.
Są fajne niektóre, wiesz? Tak jak tutaj na przykład jest.
No to po to jest to, żeby nie można było oddychać w trakcie tego bycia w szafce.
Ja zaraz zawału dostanę.
Uwaga, bo mnie goni. Goni mnie tu.
No nie, no. Takiego outplaya zrobiłem i mnie teraz zaczął gonić, nie wierzę.
Jak to cię goni, Legjon?
Nie no, mnie goni, Legjon troluje.
Przed chwilą za mną leciał jeszcze.
<laughs> Legjon, Hagi Wagi mnie goni, patrzę za siebie, a chłop już macha.
<laughs>
Nie no, i oczywiście, kurde.
Gdzie?
Wypierdzielaj, dziadzie.
Ale nie no, Gru, wiesz co?
Na tej gierce muszę kapusie zrobić.
Co to tam?
Jak ty zawróciłeś do tej szafki, gdzie ja byłem w środku, to już myślałem, że nie żyję wtedy, bo tak się popatrzałeś i poszedłeś.
<laughs> Ja tylko słyszałem jakiś oddech, nie?
Ja też byłem w szafce.
Ale tak myślę, kurde, w szafie? Nie, dobra,
Ej,
Kurczę, Phoebe
lecimy dalej.
ale ten widok z trzeciej osoby to jest
zgubiona.
No właśnie, bo tak się odwróciłeś i od razu zacząłem trzymać oddech.
OP.
Ja też tak zrobiłem.
Biegnę, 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 biegnę.
Biegnij z tym kotkiem.
Biegnę!
Biegnij!
Gdzie to jest? Nienawidzę tych.
No jest tam. Wiem gdzie. Nie masz się.
O!
Tu jest.
No.
Pokazywało mi, nagle i zniknęło.
Dobrze.
<laughs> To była teraz najgorsze.
No nie, no skąd wiedziałeś?
Mam cię!
Jak to wiedziałeś?
Widziałem twoją nóżkę. Nóżkę widziałem.
Wow.
<laughs>
Czyli gra popsuta po prostu, dlatego. Czyli szafki nie
A mawiaj tak sobie.
No.
ma.
Niegrywalne.
Niegrywalne to jest. Ja się chowałem, nie widziałem go. On też mnie nie powinien.
<laughs>
A tam jest dziady.
Siema! <laughs>
Nie dopadniesz ich. O kurczę.
Ile tego gówna tu jest?
To jest moje...
No to chyba masz przewalone, Phoebe.
Nie! Nie! Zostaw!
Biegnij!
Zostaw! Zostaw! No fikołki!
Biegnij!
Dobra, wychodź stąd.
Zostaw mnie!
No nie, to miałaś ten!
Już, z wielką chęcią.
To miałaś bramę na górze, w sensie do zrzucenia. Paletę miałaś. <laughs>
Fikołka jeszcze robiłam.
Jeszcze salto.
Ten jak się kampi tutaj, Legjon.
No, a widzieliście, jak on obok mnie przeszedł?
Nie, nie widziałem.
Był tuż koło mnie.
Dopiero teraz zauważyłem. O, czy już jest Follow the train?
Nie, nieprawda.
O, ty dziadu.
Dacie radę mnie wyciągnąć, bo jest ich trochę dużo.
<laughs> No cóż, Phoebe, no. Jest jak jest, no. Czasami się umiera.
It is what it is.
<laughs> Demon już siedzi w tym tramwaju.
Ja pierdolę, <laughs> chodzę.
<laughs>
Chodź tu, chodź tu.
Siema! Co tam? Co tam?
Tak naprawdę nie wiem, czy wiecie widzowie, ale to jest po polsku.
Siema, Nariko.
To
Pomacham ci.
Ja wczoraj grałem.
TR to jest tramwaj. <laughs>
<laughs>
Tak.
No, prawda, prawda.
I to wrocławski zaraz się wykolei.
On kampi tutaj, kampi.
<laughs>
Ja nie wychodzę nawet do serca, nie
Zawsze.
O nie, Kamp!
ryzykuję.
Tak się nie robi!
To kampi? To kampi.
O nie!
No, widzisz, oddałem za ciebie życie, Phoebe.
No nie, Legjon!
Legjon, ty umierasz, czy nie?
Dziękuję!
Czołgaj się! Czołgaj się!
Ale, aj, nie!
A, zapomniałem.
Ej!
A.
O nie,
Żegnaj!
No
zostawili go
No
bo mnie
sami!
nie,
Nie wiem, sam, bo
pociągu
Legjon!
ten pociąg sam startuje.
jeszcze!
Ale przykro.
No to prawda, to...
Legjon już chyba trzeci raz oddaje życie za ucieczkę czyjąś.
Ale przykro.
On osiągnięcie robi na Steamie.
Ta, Mogus o 19.
No ja też poszedłem wtedy wyciągnąć, no.
Ojej.
Ale ja bym poszła wyciągnąć, jakby, czemu on startuje sam?
Dobrze było.
Ale ja i tak już byłem martwy. Ja byłem po dwóch.
Jezus Maria, tak ciężkie to było.
No, tragedia.
Ale nie fajne jest to, że startuje sam, nie?
O, gra starting.
<laughs>
Co gra starting? No kurwa!
No.
Ej, dobra, bo ja wybieram potwora właśnie, więc proszę mi tu nic nie zepsuć.
Nigdy perków nie zrobimy. O!
Dobra.
Dobra, szybko psujcie grę.
Gru, jak ty wyszedłeś tak szybko?
Mam nadzieję, że nie zdążyłeś kupić perków.
Co jest?
Nie,
No bo gra to jest
Zaczynamy.
mnie wypchnęło z pociągu.
cheater, cheater.
Zaczynamy w takim razie. Legjon, nie tuneluj tylko.
Dobra.
<laughs> Będziemy ci mówić, jak tunelujesz i będziemy cię wyzywać, znaczy co?
Ale nie umiem przejść. No ty jesteś debedowcem, nie możesz tunelować, bo będziesz miał zniszczoną reputację.
Aha.
Oj.
To niezła zagadka, kurwa.
O tak.
Uderzasz w to gówno i nie i tak nie trafia. Kurwi mnie coś.
Dobra, ja zrobiłem pianinko.
Dobra. Ja robię memory.
Uważajcie, potwór idzie!
Idę tu!
<laughs> Uważajcie, potwór idzie, ale gdzie to już nie powiem.
No nie, no znowu jedna kropka mi zabrakła, no pierdolę tą grę.
UGBN.
Doskonale.
O nie, na górze.
Ej, znowu, ej, zostaw mnie, bo łapkę znowu mi zostawiło na tasku i znowu nie będę mógł bić hagi łagi na dole.
Aj, myślałem, że to na górze też.
Dobra, dobra. Dasz sobie radę.
Nie, rączkę mi prawą rękę mi wyrwałeś.
Kurde blade.
Niepotrzebna ci prawa ręka.
A lewej nie mogę użyć i hagi łagi już do mnie idą.
No nie, no. O, nie mogę jednego trafić za każdym razem, no.
O dobra, oddałem mi ręce.
Dobra, nie kąp tego taska, lamusie.
Dobra, w końcu.
Już ci piszę minus rep pod profilem, bo kampisz.
<laughs>
Minus rep, camper.
Dobra.
Wiesz, napisać minus rep to jest parę minut, a usunąć to parę sekund.
Minus rep, tryhard, Minus rep, tryhard.
Minus rep, trener damage.
<laughs> Minus rep, minus rep.
O kurczę.
O kurwa, hagi łagi!
Ta?
Co?
No nie mogłem złapać tego, co to za zbugowane?
Chowam.
<laughs>
Złapało mi chyba hugi wugi! Zamiast kurde tą dźwignię.
Złapało cię przytulas. O kurczę, co to robi jego dziecko? Idę stąd.
Będę przy trainie jak coś.
No, robił.
Train to taka mapa.
Ej, skakuj tam, a nie.
Tak, the train.
Kurde blade.
Wskakuję, wskakuję. Lubię tak naprawdę być w dziurze. To moja ulubiona.
What?
A kto nie lubi?
<laughs>
<laughs> Taki żart między nami.
Jezus.
Co mi kradniesz?
Leżało.
Ej, też...
Znalezione, nie kradzione.
Ja też ją trzymam, wiesz co?
Dobra, ale ogólnie przydałaby się pomoc troszeczkę. Nie powiem, że nie. Chciałbym stąd wyjść kiedyś.
Daj spokój.
Dobra, dobrze ci idzie.
Też lubisz.
No lubię, lubię, ale kiedyś chciałbym jednak stąd wyjść, wiecie?
Źle ci tam.
Pomyślimy o tym.
W życiu ważne jest, żeby robić to, co się
Mówisz?
Uwzględnię to w decyzji, czy chcecie
lubi.
No ja wiem, ale czasami trzeba...
ratować.
Wszystko co dobre się szybko kończy, więc wyjmijcie mnie stąd! <laughs>
No i zgubiłem kogoś.
Trudno jest, jesteś w takim beznadziejnym miejscu, było paść w lepszym.
No nie, no jakim lepszym? No przecież jestem przy pociągu, follow the train!
No to jest bardzo daleko.
No nie.
No to tam przy pociągu będziemy później.
Aha.
Jak na razie to...
No, czy ktoś tu sfejlował puzzle?
Na końcu gry jest pociąg.
No nie, no nikt po mnie nie przyjdzie, czy
Oczywiście.
A czy ktoś tu robi coś?
już po mnie? O, dobrze, dziękuję. Już było blisko, już czułem ból w lewej stopie.
Dobra, teraz uciekaj, żeby cię nie stunelował.
Ból prawej kostki.
Dobra, biegnę.
Nie, niesie kogoś innego po drugiej stronie mapy. Dzisiaj jest na
Pa.
Baby, robisz to.
scenie.
Oj. No.
No nie.
Jest na scenie.
O, jednak zauważył mnie gówniak.
No mnie też zauważył gówniak.
Zostaw tą maszynę! Co stawiasz te ludki?
Ale laguje ta gra. Coś teraz.
Zapomniałem, że demencję dostałem.
Dobra, dobra, dobra.
Demencję nie. Rozpitalam się.
Czy ktoś tu zaczepiał mojego młodszego brata?
To mnie
Nie,
Nie, nie, nikt nie śmiał.
czepiał.
absolutnie, to spoko morda.
A skąd wyjmujesz tego brata?
Nie mogę, nie da się go uniknąć, to szybsze to gówno.
On bierze się, braciszek.
To się nie da, wszystko się da.
Kapusty.
No jak ja mam się do niego logować, jak tam nic nie ma do przejścia, kurde.
Chodź, chodź, Destru.
Ja chciałem tylko ogłosić, że nie żyję, ponieważ
Ale zrobiłem taska, weź tam macie tej parce do zaniesienia.
<laughs> Czemu nie żyjesz? Co się stało z tobą?
Legion mi urwał drugą rękę i już nie mogłem wcale bić Hagi Wagi.
A kto tam jest?
Dosłownie, ja pojawiłem się w piwnicy bez rąk i umarłem.
Aha. Co?
No kurde, ja mam demencję jakoś, naprawdę, po prostu.
Za dużo cukierków wziąłeś.
No, <laughs> wziąłem 3 cukierki i mi ręce urwało.
Taki jesteś właśnie.
No bo chciałem cukierki, no.
Zachłanny.
No, zachłanność cię zgubiła.
Widzieliście tego tej
On...
Oj, eybi, widziałem to.
parce, co ja zrobiłem taska?
No, przepraszam, to...
Ej, eybi, nie pozwól się złapać, gdy ci rękę masz przyklejoną, bo właśnie stanie ci się to, co mi.
Ej, ale ja też tak miałem i ja poruszałem parę razy tymi rękoma i działało.
Okej.
Przepraszam, to taka reakcja,
Mi często
A to Legion, to ja
ale...
utyka. Mi na przykład zostaje...
pospaliłem tymi rękoma i nie zdążyłem, nie odblokowały mi się.
Dobra, wyłowi mnie ktoś?
Czemu gdzieś? A, dobra, mogę po ciebie pójść, trzeba było tak od razu.
Byłoby fajnie. No nie wiem,
Już biegnę po ciebie.
Nie, Destro to jest pro player, po niego nie trzeba.
No nie!
masz to wyglądane w lewym rogu.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Zostaw mnie!
Grę...
Nie, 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 ja tu tylko przechodzę.
Jak?
Nie, zobacz, tu jest kolega, widzisz, patrz, tu jest kolega, to nie
Aha.
O nie!
ja.
Co to ma znaczyć? Gdzie jest to zajście, którym szedłem? Gdzie to jest? Dobra, dobra, spierdzielam stąd! Nie złapiesz mnie!
No dobra, to wracam po nią.
Dobra!
Nie!
Dobra, się bawię.
Nie!
Gdzie to było?
Do dziury, no wskakuj
Mini.
Nie chcę!
tam, co ty świrujesz.
Nie! Nie, <laughs> nie.
Mini hangsy czy coś takiego.
No.
<laughs> Dobra.
Do 3 razy sztuka.
O, żegnaj
Idę po ciebie.
Tam.
Phoebe. Dobra, wyciągaj mnie stąd, ja już nie chcę.
A, bo ja przyszłam.
No nie, no naprawdę? Kto go wyciągnął?
Ja!
A, bo ja przyszłam, tak? O to ci chodzi, Destru.
Bo się opindalasz.
No hej.
No nieźle. O kurde.
No ja białem tam nie szedł na twoim miejscu.
To ja idę w drugą. Nara. No przykro mi, Demon, masz przejebane.
No jestem na blisko tej linii, kurde, z nim. Się z nim bawiłam tak, że nawet ten nie zauważył mnie wcześniej.
Dobra, to i parta.
Kurde, nic nie widzę.
O, bo uciekaj, uciekaj!
Halo.
<clears throat>
Co ty robisz?
Nie tuneluj. No bo tuneluję, dopiero co wyciągnąłem, no.
Żebym chciała uciec z tej dziury.
Kurczę, czemu Legion biega w lobby w ścianę?
Halo!
Polubi.
Pomocy! Za dużo tu tych hagi-wagi.
Dobra, dużo nam nie zostało.
Wy macie tylko jednego do
Spokojnie, pomoc przybyła.
Jest
góry.
Ja nic nie widzę.
idealnie tyle, ile powinno być właśnie.
Wy macie tylko jednego!
Kurde, nie wiem, gdzie tu są te do zrobienia.
To poszukaj takich czerwonych strzałek. To na pewno jest pokazane na mapie.
O, cześć.
O kurwa, co ty tu robisz? Ja pierdzielę, nie spodziewałem się tego!
On tam kampił.
I siup!
Trampił chyba.
I siup, kręciołek! O kurde, tu nie ma przejścia nigdzie.
No dobra, dobra. Czekaj, aż mi się shift załaduje. Zobaczymy, jakie kręciołki zrobisz.
Nie, <laughs> no bez szans!
Chodź, chodź do swoich przyjaciół.
Ajajaj, no i dupa.
Tu
Chodzę do
To jest trochę
mój
was,
bez szans
kolega ci
witam.
wyciągnąć.
dotrzyma towarzystwa.
Demon trzeba wyciągnąć.
Kurde blade.
Witam, jestem w dziurze.
I to w głębokiej i nie powiem jakiej.
Ktoś robi ostatni ten?
<laughs>
Ciemnej.
Ej, powodzenia, bo tam jest ich dużo, nie? Wow.
Ktoś robi ten ostatni?
No tak trochę wyciągam jedną osobę po drugiej.
Dobra.
Masakra normalnie.
Trochę ich jest, to nie powiem, że nie. Przydałaby się pomoc. Nie, żebym... O, dobra.
Marudzisz.
Łatwo jest tam, na pewno.
No, nie wytrzymam stąd, człowieku.
Dzień dobry, witam.
Uciekaj, uciekaj, no!
O nie, tutaj jest mały gnój!
Oszukany zostałem!
Braciszek.
No mówię, uciekaj!
Oszukany tutaj! Ty kurwa biegłaś z drugiej strony, jajcarzu!
No.
<laughs>
Chuja mnie zrobiła, dosłownie.
That was prank, bro.
Kurde.
Nie wiem, gdzie to są w ogóle jeszcze te do
Ja nie chcę być głupi, ale to
No właśnie też biegam.
robienia.
Też biegam i szukam.
sabotaż,
No,
Dobra, jeden niezaznaczony.
pieprzony.
wskakuj do tej dziury.
Tak zwany żarcik kosmonaucik.
No gonił mnie, no! Mówię, uciekaj, a ty...
Ale ty żeś kurwa z innej strony uciekała zupełnie.
Nie wiem.
<laughs>
<laughs>
Oszuście bagienny ty.
<laughs> Oszuści. Bagienne ziele.
Baba wodna mnie tu kurde oszukuje.
Kto w tej piwnicy nie umie trafić w hagi wagi?
Tylko ty. <laughs>
Nie, w sensie... A, dobra, po prostu jest opóźnienie, nieważne. Nie, bo u mnie to wygląda, jakby gry po prostu strzelał w ścianę i nie trafiał w nic.
Bo to... A, dobra.
O, dobra, dzięki.
Ukradłem.
Dobra, idę
<laughs> Niestety
No,
wstać.
Bibi.
cześć.
A nie, nie wstanę, dobra.
Ja nawet nie widziałam twojej ręki.
No bo była trochę w podłodze zbugowana.
A.
Kurde! Nie dało
Kogoś
Coś tu
się nic
goni?
robił?
zrobić!
Dobrze, drzwi zamknięte.
Jak tam sobie radzisz, Demon? O kurde.
Nie wiem, no tak trochę trudno było, jak mi przyszedłeś zza pleców, no i byłeś już na mnie od razu.
Robisz ostatnie?
Tak.
Okej.
Rób, rób, rób. Liczymy na ciebie.
Dawaj, wierzę w ciebie!
Słyszę podejść do podziemi, do...
Dawaj!
Dawaj, dasz radę.
Jesteś u mnie do Bydgoszczy!
Jeszcze jeden! Jeszcze, <laughs> jak to
Wszyscy w
Jesteś u mnie do
do Bydgoszczy?
wierzymy.
Bydgoszczy! Jestem w Bydgoszczy jakiejś!
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden! Dasz radę, wierzymy w ciebie!
Witam. Dzień dobry.
No nie, jak to mogłem zepsuć? <laughs>
Bo pianino jest trudne, no.
Jaki program na dziś?
Dlatego nienawidziłem muzyki.
Dzisiaj właśnie nie wiem. Za spokojnie jest. Otwarta klapa się nazywa program.
A, ciekawy.
Zaraz.
Ciekawe, co autor miał na myśli.
Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj.
O kurwa! No nie, no teraz <laughs> jest tutaj, bo ja... Nie popatrzyłem.
No ja usłyszałam go od razu, dlatego chcę, żeby...
Ja skupiłem się na tym, jak to robisz, myślałem, że skończyłaś i chciałem wziąć tutaj palca.
<laughs> Nie!
No i chuj, no i cześć.
Nara.
Wyciągam, wyciągam, wyciągam.
Nie słyszałem go.
No, a Ivy tam wleciał akurat. Akurat to je posprzątałem wszystkich.
No sorry, no.
No ale spoko, i tak od razu, jak wyleciałem, to po całości.
Jak...
A gdzie jest ta gra?
A, no.
Na dole.
Ojej.
Good luck.
No nie. On jest na scenie. Zszedł ze sceny, pod sceną jest.
Wcale mnie tu nie ma.
Zszedł ze sceny.
Wcale cię nie widzę.
Trzeba wiedzieć, kiedy zejść ze sceny.
No ty chamie.
O, ale to było zajebiste, Legjon, ojojoj.
Legjon jest w dwóch miejscach naraz. Legion się rozmnożył.
No kurwa.
O, jeny, ale wykiwany zostałeś.
Kto to taki cwaniaczek?
Zależy kiedy. A jak skoczył na dół.
Kurde, to też jest zrobione.
No to wróci tamtego.
No właśnie.
No ale tamten jest w ogóle nie zaczęty.
No nie widziałeś mnie!
Ale w sensie mówię o Demon.
On znowu zbagował i zaczął.
Jeden jest z piwnicy taki na jedno kliknięcie dosłownie. No tylko, że problem jest taki, że Legjon to słyszy. <laughs>
Nie, ja nie zwracam uwagi na to, co
Legion
On ma uszy
mówicie, spokojnie.
zamknął uszy, bo nie
zakręcone.
Tak? Nie zwracasz uwagi?
oszukuje.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 wcale. Zupełnie zero. <laughs>
Dobra, to ja idę do podziemi.
Słuchanie to było oszustwo, ale Legjon nie oszukuje, więc na pewno tego nie słyszał.
No właśnie.
Ja dobra, w dupie to mam, jak ja to widzę, to mnie skręca, ty.
Ale jak?
Najgorzej.
Legjon nigdy nie oszukuje.
Dobra, gdzie jesteście, skurczybyczki?
Chyba że samego siebie.
Wyskoczył mi na twarz. Ejaj.
Dobrze. Kurczę, jak się skupia.
Przepraszam.
Masakra.
<laughs>
Przepraszam, że nic nie mówię, no.
No tak to jest czasami. Tutaj już nikt nic nie mówi, wszyscy się skupiają.
Tak to ze mną już jest.
Nie no, se jaja, gdzie ty idziesz?
Ja już tak mam.
Ej, po co? Nie trzeba było mnie łapać, no po co?
Destru, tryhard.
Nie, no.
Wydaje ci się.
Chodź, chodź.
To nie tak, że zrobiłem całego taska bezbłędnie.
Kogoś tam widziałem.
Oho.
Coś mi się wydaje, że to jest ten mecz, w którym nie będę miała najwięcej tasków.
Ajajaj. Nie no, co ty? O nie!
Braciszek!
Ajajaj. O, nie
Ło, ale fart.
Nie zdążyłem.
trafił. <laughs> O nie! Najgorzej!
Mogę!
No
<laughs>
Mówię to.
nie!
A cię drzwi trochę przygniotły.
To się bałuje.
Nie no, w sensie ja zrobiłem całego ostatniego taska, potem mi przyszedłeś, bo ktoś inny tam był dosłownie i przeszedł.
To niezła, kurwa, superanckie.
No, unlucky.
No i została tylko ona.
Ajaj.
Kto został?
Nikt.
No, wskakuj
No
To już nie ma.
tu.
nie, zostaw mnie.
To jest w piwnicy jak coś.
Taki go niesie, a nie, już go nie niesie.
Ajajaj.
No, Demon się zgubiła niestety.
Faktycznie, klon Legiona biegnie w ścianę.
Teraz... No właśnie, chciałam powiedzieć, że teraz przyszłam na spectator, jak Legjon biegnie w ścianę.
<laughs> Ja tak patrzę. O cholera.
Legjon taki jest, no.
Demon, no nie masz tak trochę czasu na coś takiego.
No właśnie.
Demon, gdzie jesteś?
Klepnij go w poślada.
<laughs> O nie!
Skurwysynie pierdolony, kurwa.
Oj.
<laughs> Jezu, jaki agresywnie.
Nie, ja
U góry masz do przeskoczenia.
Chodź, chodź.
nie chcę na tuli, no.
No chodź.
Nie, ja nie chcę.
Chodź się przytul.
Ja jestem społeczna, nie wszyscy to się
<laughs>
<laughs> Jest społeczna.
<laughs>
A jednak tuli tuli.
Ale to
O.
Kurde.
Back and
Trochę
No i na tym się
error.
mniej zrobiłam w tej rundzie.
skończyło.